Test. Znaczy powinien... powinien... Ogólnie najpierw mówisz test, i po... <laughs> a później robisz zdjęcie. Ciao, jestem Mike Avelli i będę najlepszym fotografem aktowym w całej Galactico. Kończy się rok, więc pasowałoby, żebym nagrał jakiś film. No i dobrze by było, żeby to był dobry film, więc tak pozlepiam dużo rzeczy w całość, bo jak jest mnóstwo rzeczy naraz, to wtedy wiadomo, że wychodzi coś fantastycznego. Obalimy sobie kilka mitów fotograficznych w tym wideo. Ale zanim, to może słów kilka tutaj o tym, co mamy. I, szanowni państwo, mamy Studio Luminę, mamy Julię, która pomogła mi ustawić światło. Zrobiłem sobie zdjęcie, znalazłem e, na Instagramie, zobaczyłem story e, jednego z fotografów i zrobiłem sobie screena i poszedłem do studio, myślę sobie, a spróbuję to ustawienie, zobaczymy, czy to wyjdzie. Halo, halo, raz, dwa, trzy, check it. Ziomeczki, jaki mamy dzisiaj setup w studio? Mamy wspaniałą modelkę Sylwię. Wcześniej mieliśmy, robiłem zdjęcia, były podobne, podobne były, o, jest i Julia, jest i Julia, właśnie ona ustawiła tutaj to piękne, ten piękny setup. Pokazałem jej zdjęcie, a ona tylko pyk, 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 połączyła fakty. I mówi, Mike, próbuj, szalej, szalej, piękny człowieku. To są jej słowa. Wyszły bardzo fajne zdjęcia, ale te najlepsze zdjęcia wyszły pod sam koniec, jak już trzeba było się zwijać. I pomyślałem sobie, ej, będzie bardzo fajny efekt. Jak modelka ma za sobą światło i robi to taką jakby syluetkę trochę, ale nie do końca chciałem, żeby była syluetka, więc nie chciałem, żeby ona była cała ciemna jakby tutaj, nie? Bo robię z tej strony zdjęcia, a z tyłu ma, jest oświetlona taka, nie? Więc tył daje światło, a, a tutaj miałbym ciemną twarz, więc z drugiej strony tutaj musiałem mieć drugą lampę, która mi <laughs> dawała, która świeciła w modelkę. Ale nie mogę chyba go wrzucić tutaj na ten. Zobaczę, może trochę go wrzucę, bo pewnie nie chcę dostać bana, nawet na YouTubie. Zwłaszcza na YouTubie, który jest doskonałą platformą. Aczkolwiek nikt nie, prawie nikt nie oglądał mojego filmu z wycieczki do Szwecji. Tylko ja musiałem oglądać, ja nabijałem te wyświetlenia chyba. I Paweł pewnie, Paweł pewnie tęskni za mną. I jego żona Kasia też pewnie tęskni. Widziałem się właśnie z znajomymi ostatnio i moja znajoma powiedziała: Mike, co u ciebie? Pewnie żyjesz w willi teraz i jesz tylko truskawki cztery razy dziennie. Z, ze śmietaną oczywiście i z cukrem. Ja mówię, że nie. Spływająca łza z policzka yy, zdradziła mnie, że jednak nie. Robię zdjęcia ogólnie z sześć lat i większość tych zdjęć to były zdjęcia za darmo. Dużo zdjęć ciągle robię za darmo. I wydaje mi się, że o tym trzeba by pomówić. Jeśli chcesz robić zdjęcia, jeśli chcesz zarabiać na zdjęciach, to fotografia taka swimwear, lingerie, boudoir, to myślę, że to nie jest to. Jeśli nie robisz, to <laughs> nie będziesz zarabiał na takich zdjęciach za bardzo. Eee, ja nie robię takich zdjęć, więc nie mam za dużo pieniędzy z tego. Ja chcę, żeby moje zdjęcia były ładne, żeby były klasyczne, żeby była, żeby był art. Więc robię zdjęcia mniej więcej sześć lat i dopiero teraz powoli zaczynam rozumieć mniej więcej, o co w tym wszystkim jakoś chodzi, jak, jak te rzeczy połączyć ze sobą, żeby to jakoś wyglądało, nie? Ale według mnie, tutaj jak sobie to kminiłem, według mnie to nigdy nie było za darmo. Zawsze sobie kalkulowałem to jak normalnie, jak Machiavelli. Czy te zdjęcia mi pomogą kiedyś, długofalowo? Czy albo się na nich czegoś nauczę, czy na przykład pomoże mi to w, w zasięgach, czy zrobię na przykład zdjęcia z kimś, kto ma duże, dużo znajomości, dużo, dużo takich kontaktów, nie? Więc nigdy to nie było tak, że robiłem te zdjęcia za darmo. E, robiłem na przykład zdjęcia kiedyś ziomeczkom na siłowni dla, i trenerom personalnym, bo nie miałem pieniędzy, żeby, żeby im zapłacić za to, żeby mi wytłumaczyli, jak się ćwiczy, a nie chciałem się <laughs> połamać. Zawsze w styczniu, jak są nowi ludzie <laughs> i przychodzą ćwiczyć, to jest po prostu taka fala genetyków, którzy po prostu z jednej strony no, powinno się podejść do nich i powiedzieć nie rób tak, bo się połamiesz, a z drugiej strony nie wiem. Więc takie T F P to nigdy nie jest T F P. Zawsze trzeba sobie kminić, co ci da ta współpraca, nie? W ogóle ludzie zaczynają, nie? Wchodzą w tą fotografię i od razu pierwsza myśl, jak mogę tą krowę wydoić? <laughs> Żeby nie było, że ja tam się śmieję z tych osób, bo ja kurde też popełniałem taki błąd. Bo na początku nie wiesz, jak bardzo ty jesteś słaby w fotografii. Ty myślisz, że od razu wymiatasz. A im dłużej robisz zdjęcia, tym więcej wychodzi, że kompletnie nie wiesz, co się dzieje, nie? I że nie umiesz tego zrobić profesjonalnie. To jest mega głupie, w sensie brać, wciskać komuś swoją fotografię i jak ty jeszcze tego nie, w ogóle nie, nie, nie czaisz, nie? Dawaj, ja ci zrobię zdjęcia. Ty potrzebujesz ich. Zapłać mi. <laughs> To jest ta, to jest taka jakość. Ja nie wiem, jak ludzie mogą być tak głupi, że nic mi nie chcą zapłacić. Ludzie powinni drzwiami i oknami się do mnie po prostu tak o. Teraz wydaje mi się, że to jest taki mega internetowy scam. Po prostu każdy chce jak najbardziej tylko wydoić kasę z kogoś. Może to są jakieś takie nędzne czasy, że ludzie po prostu robią takie świństwa. Yy, ale to jest tak, że ludzie no ledwo kupują aparat i już robią od razu masterclass.
Dawaj, ja cię nauczę wszystkiego. <laughs> Tu robisz czarne zdjęcia, tu, tu, jest, tu brązowe robisz zdjęcia. I jest. I tu rozbierasz babę i już masz e, buduar. <laughs> No dramat. Ciągle pracuję na, e, na etacie i nie żyję z fotografii. I to jest po części też dobre, bo nie gonię jakby za każdym możliwym e, zleceniem. Ja to dopiero teraz widzę, bo wcześniej po prostu starałem się, żeby cokolwiek po prostu ugryźć i, i złapać tu zlecenie, tamto zlecenie. I ostatnio robiłem właśnie tutaj teraz zdjęcia z Sylwią w studio yy, i, a za, za oknem, znaczy nie za, <laughs> za oknem, w drugiej sali za, za kurtyną yy, były, była jakaś sesja taka dzieci, taka świąteczno-rodzinna z małym dzieckiem i o Boże, oh fuck. Bolało mnie to po prostu, bolało mnie jak słyszałem tylko to tak tu, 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 tutaj patrzymy, tu, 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 tu. <laughs> I pstryk, robimy zdjęcie bardzo ładnie, bardzo ładnie. Ja po tych swoich zdjęciach ja jestem mega zmęczony. Jakbym jeszcze miał się tak produkować, to jest mega trudne, co tam po prostu dziewczyna robiła, nie? To jest tak wyczerpujące, w sensie energetycznie, jeszcze dla faceta myślę, że to tym bardziej, nie? A co dopiero robić zdjęcia takie, więc nie każda sesja zdjęciowa, która jest płatna, to jest jakby do, to, to jest coś dobrego. Często sesje takie płatne to nie jest coś, co to chciałbyś robić, nie? Nie wiem, dla mnie, ja bym chciał, największa taka frajda fotografii i jakby taki, takie coś, do czego chciałbym dążyć, to jest to, że robisz zdjęcia po swojemu, we własnym stylu, tak jak artysta, malarz, malujesz sobie na płótnie coś, robisz swój art i możesz z tego żyć, ktoś to kupuje i jest to twoja praca doceniana. Piękne życie moim zdaniem. A jak tak gonisz między zlecenie a zlecenie i to nie są jakieś takie zlecenia, które jakby spełniają cię kreatywnie, to, to jest to męczące i później też nie masz jakby też ochoty, żeby robić własne zdjęcia. Pracowałem przez pięć dni chyba, możliwe, że trzy dni w sklepie fotograficznym i wymiękłem. <laughs> Wiedziałem, że jak tam zostanę, to też nie będę miał czasu na swoje zdjęcia i nie będzie mi się chciało zrobić tych swoich zdjęć. Jeszcze jedna kwestia. Chcesz zarabiać na sesjach zdjęciowych i marzyć się współpraca z markami yy, lingerie? To powiem Ci, jak wygląda rynek taki w Polsce. Znaczy przynajmniej z tego, co ja na razie tutaj widziałem yy, i z czym się spotkałem przez te kilka lat. Wygląda to tak, że marki bieliźniane, nie wszystkie, ale sporo, robi tak. Daje ciuchy yy, modelkom, modelkom, nie modelkom, dziewczynom, które są powiedzmy są ładne i mają zasięgi. Później te dziewczyny szukają fotografów. Im lepszy, ale ciągle darmowy, tym lepiej.
I później taki koleś robi zdjęcia, robi swoją pracę, oddaje zdjęcia, to jest współpraca T F P, później te dziewczyny oznaczają markę bieliźnianą i później ta marka bieliźniana wrzuca zdjęcia do swojego, na swoje social media, no i oni, oni oznaczą fotografa, to dla ciebie powinien być zaszczyt, robią ci reklamę, ale czego ludzie nie ogarniają, to jest to, że przecież Instagram i wszystkie social media to jest po prostu sklep i to jest sprzedaż. Ludzie widzą coś, ludzie chcą to mieć. <laughs> Więc fotograf dostarcza, te marki bieliźniane potrzebują mieć content, żeby robić zasięgi, żeby, żeby mieć widoczność, żeby trafiać do ludzi. No i skąd ten content brać? Od fotografów, którzy właśnie robią za darmo takie zdjęcia. Yy, a to jest, to jest coś, za co normalnie się powinno płacić i, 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 i sporo fotografów właśnie no jakby zgadza się na to, nie? Co jeszcze chciałem powiedzieć? Jeśli dana firma akceptuje twoje zdjęcia i wrzuca je do siebie i są na ich profilu, to znaczy, że twoja praca jest na tyle dobra, że normalnie powinieneś dostać za to pieniądze, no bo oni to wykorzystują. I twoje zdjęcia pomagają im robić sprzedaż. Nie? Dobra, no i widziałem się ze swoją znajomą i ona się dziwiła, że czemu ja jeszcze nie zarabiam tyle pieniędzy na fotografii. Może dlatego, że jeszcze nie ogarnąłem dobrze marketingu, bo to nie zawsze ten dobry fotograf ma zlecenia. Fotograf ten, który dotarł do klienta, ma zlecenia. To jest też ważne. Bo o właśnie, bo ona się dziwiła, czemu ja robisz sesję za darmo, a nie chcesz zrobić za, za tam pięćset złotych, nie? pięćset czy mniej. To nielogiczne. I moim zdaniem jest to bardzo logiczne. W moim, <laughs> w moim urojonym świecie. Ale no, czajcie, to jest moja wersja. Yy, jeśli malujesz obraz i wkładasz w to dużo pracy, dużo serca i ma to dla ciebie dużą wartość, to czy wolisz, wolałbyś to sprzedać komuś za dwadzieścia złotych, czy oddać komuś w prezencie? Moim, ja bym wolał oddać, no bo przynajmniej wtedy nie zgadzasz się na to, że twój obraz jest wymieniony za dwadzieścia złotych, bo, e, bo wiesz, jaką on ma wartość dla ciebie, nie? Mi zależy na tym, żeby, żeby starać się i robić ładne prace takie, takie, że się chce oglądać, a nie takie po prostu i następne. No i właśnie, bo kiedyś nie umiałem robić totalnie zdjęć, a teraz takie zdjęcia właśnie robię, że aż samemu chciałem sobie powiesić takie zdjęcie u siebie na, na ścianie i zrobiłem pierwszy print.
A drugi jest w drodze. No więc może to głupie, ale ja jakby nie chciałbym sprzedawać swoich zdjęć tanio, bo i zaniżać jakby war- swoje wartości. Ja muszę znać swoją wartość, nie, nie inni. I nie chcę, żeby ktoś inny mówił mi, ile moje zdjęcia są warte. Ja, ja będę mówił, ile są moje zdjęcia warte i <laughs> i najwyżej ktoś się może z tym nie zgadzać, nie? Ale przynajmniej, żebyś był fair wobec siebie. I jest też taki przykład nawet z tym, co był ten muzyk w filharmonii, ten skrzypek. Znaczy, przepraszam, muzyk z filharmonii w centrum handlowym. Pierwszego dnia koleś poszedł, ubrany normalnie, jak zwykły grajek, wziął swoje skrzypce, wziął swoje umiejętności, poszedł i zagrał na stołeczku. I ludzie podchodzili, dawali mu tam do czapki, tam jakieś pieniądze, posłuchali, odchodzili i cześć. A potem nagłośnili to, bo to był taki eksperyment. Nagłośnili to, że tego i tego dnia w centrum handlowym wystąpi znany, e, nagradzany wielokrotnie skrzypek. Całe centrum handlowe było po prostu wypchane, ludzie wszyscy przyszli, żeby posłuchać tego kolesia. I to był ten sam człowiek, te same skrzypce, te same piosenki, te same umiejętności, a po prostu inna percepcja tego wszystkiego, nie? No nie wiem, no takie jest moje podejście. <laughs> Najwyżej, najwyżej zginę i się nie dorobię niczego, no trudno. Bardzo fajna też inna taka e, historyjka, gdzieś chyba kiedyś widziałem to u koleżanki na story. Jak ludzie będą gonić za, za swoją, za jakimiś tam sukcesami, za sławą, to gonisz za motylami, no to one ci będą uciekać. Więc lepiej skupić się na tym, żeby zbudować ładny ogród, a motyle zlecą się same. A nawet jak się nie zlecą, to przynajmniej zostaniesz z ładnym ogrodem. Więc ja przez te sześć lat y, póki co starałem się na tym, żeby budować swój ogród. No i faktycznie moja strona avellimedia kropka com wygląda coraz lepiej i ja cały czas wymieniam te cegiełki, wymieniam te kwiatki, te, te które są już stare i zwiędłe, yy, usuwam, a nowe, ładne wstawiam i, i ten ogród naprawdę zaczyna wyglądać coraz lepiej, coraz ładniej. I to jest też coś, co jakby no, kiedyś tego nie było, a teraz jest, więc trochę się tam nauczyłem. I to jest taka właśnie wewnętrzna satysfakcja. Więc dobra, rok się kończy i w tym roku, dobra, byłem normalnie o tyle, o tyle od tego, żeby moje zdjęcie wisiało w centrum handlowym, takie duże, jebitne, takie jak wchodzisz, po prostu nie da się tego pominąć. No ale niestety, niestety, niestety e, było inne zdjęcie wybrane, ale nie mam żalu, dlatego że drugie zdjęcie było też no, świetnie zrobione e, przez inną panią fotograf. Kapitalne zdjęcie, więc też no i wyglądało bardzo ładnie, klasycznie, z takim czarnym tłem, to jest takie e. Um, no, ale teraz właśnie też chodziłem po centrum handlowym i widziałem po prostu to przede mną, wisiały te zdjęcia długie e, I to było takie, kurde, to mogłem być ja. I normalnie to mam teraz taką jak, jak marchew taka na kiju. <laughs> że, że kiedyś, kiedyś może mi się uda. E, no, ale to też jeszcze trzeba tyle pracy i tego. Boże, tyle pracy. Nie wiem. <laughs> No, to, to podsumowałem rok. Dziękuję Państwu bardzo za, za oglądanie. Nie wiem, co przyniesie dwa tysiące dwudziesty piąty rok, ale wiem, że nic się samo nie zrobi.